Cześć, teraz wchodzimy do zoo. Pierwsze co zrobimy, to kupimy bilety. Chodźcie zwiedzać z nami zoo.
C, W.
Teraz dajemy bilety do zoo.
Hola, buenos días. Gracias.
Excuse me, it's
Widzieliście kiedyś takie cudne pelikany? Są bardzo ładne. Jest ich bardzo dużo. A widzieliście takie wielkie żółwie? Zobaczcie, jakie one są duże.
Siedzisz? Siedzisz, trzymaj się, to zobaczę, czy wyjdzie nam żółw.
Proszę Państwa, oto miś. Miś jest bardzo grzeczny dziś. Chętnie Państwu łapę poda. A, nie poda. A, to szkoda. Żyrafy wchodzą na szafy, a pawiany wchodzą na ściany. A to wielki słoń.
Czekaj, bo przechodzi drugi, będą dwa. O, super. I jeszcze raz, bo wzięłaś ten. A szybciutko.
A widzieliście takie duże goryle?
Ale drugi jest, dobra. Stój. Lena, popatrz się na mamę. Czekaj, on idzie.
A małpeczki widzieliście? Takie słodkie, takie ładne.
Wejdź na to. Nie skupię się na głowach w nosie, dobrze? A to taki ma fioletowy
W zoo można też się świetnie pobawić.
My jesteśmy rozliczone.
Zwiedzanie męczy, trzeba się posilić.
Nie wiem, co to jest. Co to jest?
Wycieczka do zoo była bardzo fajna. Serdecznie zapraszam i polecam.